Dzień dobry, witam Was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z gry Minecraft. Vigo i jego Minecraft 1.2.0. Moi drodzy, łowiłem troszeczkę pomiędzy odcinkami, niedużo, troszeczkę. Otóż, nie wiem, z 10-15 minut może. No i oto co udało mi się zdobyć. 15 surowych łososi, 5 rozdymek, jedną miskę, jedno zgniłe mięso, jedno siodło, 10 torebek z atramentem, 15 surowych dorszy oraz łuk. Spójrzcie na jak on wygląda. Płomień 1, naprawa 1 i moc 3. Wow. Skoro ma naprawę, to będzie się naprawiał, tak? Biorąc doświadczenie, tak? Zyskując. Dlatego też musi on być w ręce chyba, tak? Jak będę dostało doświadczenie. Dlatego właśnie w piecyku przepalam sobie miedź i zobaczymy sztabki miedzi i zobaczymy, ile dostanę doświadczenia, biorąc może poczekajmy, niech się wszystkie sztabki zrobią. Zjem sobie mięsko. Jestem bardzo ciekaw, czy ile tego doświadczenia dostaniemy za 20 sztabek, powiedzmy. Niedużo, niedużo się naprawiło, niedużo. Będzie trzeba bardzo dużo przepalać, skoro tak mało doświadczenia. Jak jeszcze mogę sprawić, żeby doświadczenie dostać z łukiem? Używać go strzelając, tak, i zabijając potwory. Albo zbierając go, zbierając doświadczenie, trzymając w ręku go, no ale kurczę, nie będzie to takie wcale proste, wydaje mi się. O, węgla za mało. Proszę, masz jeszcze trochę węgla. No i tak będę musiał zbierać to doświadczenie z łukiem w ręce. Cóż, przepalę do końca tą miedź i zobaczymy, jak to będzie, ile tego doświadczenia jeszcze zyskam. Widzimy się za momencik. No to spójrzmy, ile z tych 17 jeszcze dostaniemy. Nie wiem, jak to sprawdzić. Tutaj jest pasek, ale nic inaczej chyba się nie da sprawdzić. Zaraz, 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 nie tak. Muszę mieć w ręce. O właśnie. I teraz? No, troszeczkę. Troszeczkę się naprawiło. Niedużo, ale troszeczkę. No i muszę teraz tą miedź gdzieś przerzucić. Gdzie ja mam miedź? Chyba tu było. Tu jest miedź. Dobra, no to już przerzuciliśmy. No i trzeba będzie chyba też pogotować może dorsze.
O, tu mam jakieś ryby, jakieś bewsztyki. Niech się dorsze też gotują. A co tam? To zawsze będzie jakieś doświadczenie. Postawiłem kolejne skrzynki, bo już po prostu mam wszędzie pełno. Wszędzie pełno. Surowy kurczak też musi się ugotować. Tu mam surową baraninę, którą muszę przygotować. No słuchajcie, no muszę to gotować, skoro chcę. I jeszcze mam to. Może bym więcej piecy zrobił? Ale gdzie te piece bym postawiał? Tutaj. I tutaj. Ej, dobry pomysł. Świetny pomysł wręcz. Żebym stworzył sobie dwa dodatkowe piece. Raz i dwa. I ja postawił jeden tu, ale nie w tą stronę. I drugi tu. O, ekstra. I tutaj mogę palić sobie to. Proszę. Tutaj mogę sobie najpierw kurczaczka niech strzelimy, a później surową baraninę będziemy przepiekać. Ekstra. Dorsze też już się robią. Ej, no rób dorsze, rób, rób. No i spoko. Pięknie, łuk w rękę. I zobaczmy dorsze, ile mi dadzą. Niedużo, ale niech są. Pewnie, że tak. Tu będzie kurczak, tak. I teraz baranina, proszę bardzo. Niech się przepieka. A tutaj się pieczony jest łosoś. Świetnie. No to pięknie. No to przepieczemy kolejne rzeczy, kolejne jedzenie. I sobie naprawimy w ten sposób odrobinę nasz nowy łuk. No i ile dostaniemy? Tutaj naprawimy sobie, o, troszeczkę. No, dużo nie naprawiłem. Jestem ciekaw, ile zużyłem na strzelenie. Na szczęście biłem go siekierą, a później go tylko dobiłem łukiem. Dobra, wszystko się przepaliło, zobaczmy. Cyk, tu trochę mi wskoczyło. Tu trochę nic prawie, że nie wskoczyło, mam wrażenie. Prawie, że nic nie wskoczyło. Ujena, taki łuk naprawić. Toż to czasu mnóstwo będzie mnie kosztować. Dobra, powkładajmy pierdoły.
I co dalej? To wszystko jest przepieczone, to jest wszystko jedzenie. To się przyda mi trzymać w ręce, dobra. No dobra, idziemy spać, bo widzę, że noc się robi. Zanim znowu się zlecą potwory. Tak pomyślałem sobie, czy da się naprawić ten łuk na tym kowadle. Znaczy na pewno da się naprawić, tylko czy jakbym połączył go z takim łukiem używanym. Ej, tak! Cały będzie naprawiony? No właśnie, nie jestem pewien. Czy z tym? Koszt zaklęcia tylko 2. Tutaj też 2, ale czy on będzie cały naprawiony? Mam, no kurczę, nie wiem. Czy ryzykować z tym? Jest! Mam płomień, naprawa moc. Zebrało mi 2 doświadczenia, ale to spoko. Naprawiony. Ekstra! Także można było w ten sposób zamiast gotować, ale i tak trzeba było to wszystko przygotować, to jedzenie. Sobie tu postawiłem jedzenie w tej skrzynce. Tam wszędzie, wszędzie jest bałagan. Tu w skrzynce mamy jedzenie plus rzeczy, które są powiązane z jedzeniem, jak miska. No rozdymka jest rybą, ale nie będę jej zjadał, ona jest do potek, ale później sobie postawię skrzynkę może tutaj na stoliku, przy potkach. O właśnie, dobry pomysł. Skrzynka na stoliku. Cyk. A nie mogę, bo to jest pressure plate. Teraz? O, można. A to ten stół trzeba by było rozwalić chyba jednak. No tak też zrobię, dobra. Rozwalimy to. Postawimy na ziemi skrzynkę w takim razie. Cyk. Tutaj będą rzeczy powiązane z potkami. A więc ciebie zapraszam tu. O. Ale też w takim razie ciebie zapraszam. I tego zapraszam. O. A to mogę odłożyć. Mój piękny łuk. To mogę odłożyć, to mogę odłożyć. Później sobie zrobię porządek z... To by się, proch by się przydał też, nie? Do potek. Bo on chyba jest ważny, mi się wydaje. No nie, no to dużo rzeczy jest ważnych. Ojej, no. Ktoś do mnie pisze już z rana. Dobra, to.
Spoko. Muszę zacząć robić potki. Ale mam naprawiony łuk. Zaczarowany. No, a czekajcie, coś ja miałem jeszcze jakieś książki, prawda? Jakieś miałem książki. Co tu mamy? Wydajność. Odrzut, lojalność, przebijający. Odrzut, lojalność, przebijający. Czy czasem tego nie mogę nałożyć na łuk? Przebijający? Piercing? Czy... Czekajcie, łuk. Pyk. A nie, nie tutaj, nie tutaj. Nie tutaj. Łuk. I ciebie? Nie, nie mogę. Nie mogę. Może wydajność? A czekajcie, dobra, no to... A sprawdźmy. Diamentowy kilof mój. Czy ja bym mógł kilof dać z tym? Nie. Bo tutaj a lojalność, odrzut, nie, bo to są rzeczy, które się nie są na kilof. Prawda? Chyba tak. Dobra, no to w takim razie idziemy to odłożyć. Bo tą wydajność, słabiutka jest ta wydajność. Nie, to nie tutaj ta książka była. Słabiutka jest wydajność 1. No ale dobra, ale jest. Ważne, że jest. No to jest też dobre. Wydajność 3, jedwabny dotyk i naprawa. No brawo, to jest super kilof. To jest super kilof. Ekstra. Dobra. Moi kochani, spodobał mi się ten konik. On ma małe, ale to co z tego? Chciałbym go sobie oswoić. O, jest już. Brawo. Czy ja mam... Nie mam przy sobie... Nie mam przy sobie siodła, więc lecę szybko do siebie do domu po siodełko. Lecę też zobaczyć, czy mam jakiś krzemień, bo może warto by było oswoić, znaczy zrobić mały handelek z moimi wieśniakami. Mam przy sobie już książki i troszeczkę papieru, dobrze mówię? Trochę papieru, mam szmaragdy, mam książki, ale jeszcze musiałbym wziąć krzemień i to siodło dla tego konika, więc moi kochani, lecę do domu i za chwilę się widzimy.
No i jestem. Jego młode zniknęło, się chyba zdespawnowało, ale za to mój konik dostanie siodełko. Proszę. I teraz... Czekajcie, jak on jest całkiem szybki. O, jest całkiem szybki. Nie, wolny. Ale wysoko skacze. Dobrze. To jest ważne. Wysoko skacze, jest wolny dosyć, ale spoko. Na razie taki konik mi się przyda. No dobra. Ja muszę iść tutaj. Jak się z ciebie schodzi? Shiftem, dobra. Chodź tutaj, mój przyjacielu. Dla ciebie mam książki. Raz, dwa. Papieru trochę. Proszę bardzo. 15 sztuk, świetnie. A teraz ty, mój przyjacielu. O, a łuk mam w ręce, mogę wziąć diamentowy kilof do ręki teraz, żeby go naprawić. Teraz ty, mój przyjacielu. Ty chciałbyś takie coś, albo... A 26 aż chcesz. Dobra, zróbmy to. Zamienimy ciebie tu. Teraz to. Pyk. I znowu to. Jeszcze raz. I to. Cyk. Świetnie. Może jeszcze to. I jeszcze raz. Ojej. Jeszcze 6 potrzebuję. To jeszcze raz. I to. I masz czeladnika już. Świetnie. I teraz mam i odblokuję kuszę. O rany, dobrze. A się naprawiał, przy okazji naprawił się mój diamentowy kilof dosyć troszeczkę. Bardzo fajnie. O, i tutaj będzie nowy łuk. No genialnie. Ja myślę, żebyś to odblokował w końcu, te patyki, kolego. No co to za sparklings? Co to za rzeczy tutaj? Ja łuku nie potrzebuję nowego, mój przyjacielu. Ale może bym potrzebował kuszę? Nie wiem, czy chcę kuszę. 3 aż kosztują. Na razie nie. A ty? Patrzcie, ja mam te. Ale nie, to dopiero w następnym. Mam tylko 3 książki, więc tego też nie dam rady. Już bardziej odblokować. Słuchajcie, tutaj miałem jeszcze jednego, pamiętacie? Ale bibliotekarza, ale się zamienił, kurczę, w rolnika znowu. Ja nie wiem, jakim cudem miałem dwóch bibliotekarzy.
Dostałeś kiedyś książką w łeb? Chyba nie dostał. No. Świetnie. Dobra, no to wracam do domu chyba. I pofarmić trzeba, moi drodzy. Pofarmić trzeba trzcinę, aby dostać nowe, zrobić sobie nowe książki. No tak to bywa, niestety. Patrzę, czy jakiś jeszcze się zrobił przy okazji. Ten stracił pracę. Kogo dostanie teraz? A może byśmy mu dali jakiegoś... Znaczy on pewnie... Czy ja mam coś, co na szybko może pracą? Nie, nie mam, nie dam rady nic zrobić na szybko. Poczekajcie. A jakby ci tak dać... Kurczę, czy oni tutaj mają jakieś... Bo pomyślałem na chwilę, żeby dać mu... Czy już ma pracę? Ma już pracę, już jest rolnikiem znowu. Bo trzeba by było chyba grindstone'a komuś postawić. Na przykład. A jednego mam przecież. Ej, to jest dobry pomysł, prawda? I zobaczyć, co on może będzie mógł mi wytworzyć. Co wy na to? Lecę w takim razie do domu po grindstone'a. Albo będę po prostu zbierał sobie trzcinę cukrową, porobię cukier, książki, porobię nie cukier, tylko papier i książki. Moi drodzy, przyniosłem sobie grindstone, tak to się nazywa, kamień szlifierski, więc sobie go tutaj posadzimy. Może któryś z nich stwierdzi, a wezmę sobie inną robotę. Tymczasem idziemy do mojego kolegi. A, jeszcze nie mogę. A, i zapomniałem o tym. Tutaj... O, on chce więcej teraz? O ty. O ty, a ty? Ale czemu odsuwacie się ode mnie? Halo. Nie, nie róbcie mi tego. Ty chcesz dwa za łuk. Ja nie chcę łuku ci kupować już. No dobra. Trudno. Czy któryś z nich... Nie. To ja bym musiał zniszczyć chyba.
Trochę tych kompostów, bo już mnie denerwują rolnicy. Za dużo ich tutaj mamy. Za dużo ich tutaj jest. W takim razie niszczymy kompostowniki. Niech się któryś w grindstone'em zajmie. Cyk. Któryś? Jest! I się pojawił pan. Dzień dobry. Nowic zbrojmistrz. O! I za węgielek. Za 3. Ostrość, żelazny miecz. I już jesteś mój. I mamy lepszą siekierkę. Pięknie. No. Dziękuję. Fajnie z tobą robić interesy, mój przyjacielu. No i mamy kolejny kompostownik na zbyciu. Ale dobrze jest. On już ma zablokowany, nie? Teraz mogę nawet zabrać sobie. O. I on i tak będzie już zbrojmistrzem. Brawo. Kurczę, no węgiel, no rzeczywiście ja potrzebuję ten węgiel, bo nie dam mu. Za siekierkę już mamy. Ale może z czasem będziemy inaczej rozmawiać, kolego, prawda? Dzięki. Okej, no to już mamy zbrojmistrza w naszych progach, w naszej wiosce. Ja świadomie tą wioskę tak zostawiam troszeczkę, no bo możecie powiedzieć, że kurczę, rozświetl ją, albo pochowaj tych kolesi, żeby nie zginęli ci. Kurczę, wiecie co, no mógłbym, ale... O Jezusie, ała. Ale ja zazwyczaj chodzę spać o odpowiednim czasie, więc raczej nie grozi im za dużo, ale faktycznie będę musiał teraz przynajmniej tego zbrojmistrza, bo tamten mój bibliotekarz, to on jest zamknięty w ogrodzeniu, tak? Tak samo ten Fletcher, czy... Ale zbrojmistrz nie jest, więc faktycznie będę musiał tego zbrojmistrza gdzieś ulokować. A, w międzyczasie krzątała się tutaj krówka koło mojego domu praktycznie, no sobie myślę, a zamknę ją też w ogrodzeniu. Zamknąłem krówkę w ogrodzeniu, przyprowadziłem mojego konika i teraz muszę tylko jeszcze jedno drewno postawić tutaj. No okej. Zebrałem trochę jedzenia i posadziłem nowe. Tyle na razie, moi drodzy, zrobiłem. Idę się położyć spać, zanim przyjdą Zombiaki. Okej. Cyk. Świetnie. No, dobra. Zjedzmy sobie coś, śniadanie. Git. I odłóżmy niektóre pierdołki. Szmaragdy, grindstone, to kompostowników mam 3. Patyków mam pełno. To chciałem, ale to jak dopiero odblokuję mojego przyjaciela, bibliotekarza, następny poziom. Mam tylko 3 książki. No ja muszę zacząć robić te książki i papier, bo zrobiłem głupi błąd, bo zamiast papieru zrobiłem cukier. Całą trzcinę przerobiłem na cukier zamiast papieru. No trudno. Cukier się przyda do jakiejś potki chyba, jak się nie mylę. Dobrze mówię? Chyba. Chyba tak, nie? Cukier się przyda do potki. A, wiecie co jeszcze zrobimy? Skoro już jesteśmy blisko wody. Ja wiem, że blisko wody jestem, ale... Rzućmy to wiadro wody. O, do cauldronu. Będę mógł sobie... Do potek się przyda, nie? Świetnie. No, jak fajnie. Jak cudownie. Jak przyjemnie. Dobra, muszę iść po drzewo, żeby tam tą dziurę załatać. Brzydko to wygląda. Od czasu jak mi rozwalił creeper, nie? To ogrodzenie i wszystkie moje zwierzątka, to nie zauważyłem, że tutaj brakowało w ogóle słupka z drzewami, więc idę zebrać sobie trochę drewna. Okej, już mam. Wracamy. <gasps> Puf. Myślałem, że skoczę i sobie krzywdę zrobię. Cyk. Oj, nie w ten sposób. W ten sposób. No, ekstra. Konik jest strasznie wolny. Bardzo wolny jest. Za to fajnie wysoko skacze. No ale jest, no jest, należy do rodziny, no co zrobię. Nic nie zrobisz. Dobra, trzeba to podkładać gdzieś to drzewo. No. Brawo. No i się znowu zwierzątka jakieś napatoczyły, no to chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Tu, zapraszam wszystkich. No, już, chodźcie. No, no nie mogą się. No, już, chodź.
O, jest owieczka. Jeszcze krówka. Chodź, chodź, chodź. Świetnie. Czekajcie, ja tylko sobie tak szybko wyjdę i proszę, ty, ty, ty. Róbcie dzieci. Chociaż, o, już jest krówka mała kolejna, a ty niestety, moja droga, znajdę ci owieczku partnera bądź partnerkę. Ale to później. Uff, no dobra. Jeszcze trzeba tą trzcinę zbierać. Co chwilę ją zbieram, ale mało mam na razie jej. Zbieraj to. I wtedy... No chyba, że moi drodzy, ja zrobię automatyczną farmę trzciny. Bo mógłbym. Pytanie, czy chcę się bawić. Musiałbym poświęcić... Nie, nie mogę, bo ja nie mam żelaza. Bo muszę sporo żelaza do zrobienia tego obserwatora tam i tak dalej, nie? Także na razie nie. 6 papierów poproszę. Świetnie. Ile mamy ich już tutaj? 28. Spoko. No dobra. Cóż, pofarmimy. Chyba że pójdę sobie na spacer szukać tej trzciny. Albo połowić, albo na spacer, może na jakąś wycieczkę. Nie wiem. Dobra. Widzimy się za moment. Słuchajcie, dobrze, moi kochani, to już chyba tyle w tym odcinku. Moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, serdecznie zachęcam. Słuchajcie, jestem zadowolony z tego odcinka, bo mamy zaczarowany łuk. Mamy zaczarowany łuk, który ma płomień, naprawę i moc, czyli jest silny, naprawia się, a płomień, no to podpala, to spoko. Co by się przydało jeszcze zrobić? Żeby nie zużywał z tych strzał, nie? Nie pamiętam, jak to się nazywa po polsku, więc no, nie wiem, no nieważne. Mam nadzieję tylko, że fajnie by było, jakby nie zużywał strzał, to byśmy wtedy mogli go wykorzystać o wiele bardziej niż inne bronie. No cóż, bo na pewno się przyda na smoka w przyszłości. O! Trzymajcie się, moi kochani, ciepło. Do następnego. Pa, pa!